Ewa Uszpolewicz-Figurski, dziennikarka Chicago. Drodzy Goleniowianie, ponieważ Teatr Brama, wasz Teatr Brama gościł wielokrotnie w Chicago, do tego wszystkiego nasza chicagowianka, czyli Jenny, jest wasza teraz, na dokładkę jest waszą radną. W związku z tym kilkoro z nas postanowiło was bardzo serdecznie pozdrowić i poprosić, zostańcie w domu, ale z radością.
Zbigniew Banaś, krytyk filmowy. Jesteśmy daleko od Was, nad jeziorem Michigan w Chicago. Wieje u nas wiatr jak zwykle, wiosna się opóźnia, ale i tak nie wiemy, jak naprawdę to wygląda na zewnątrz, bo siedzimy w domu i tego również Wam życzymy. Zostańcie w domu, aż ta cała sytuacja się przewali. Oby szybciej niż później.
Małgorzata Błaszczuk, dziennikarka Chicago. Drodzy Goleniowianie, my Chicagowianie pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Wam bliżej do Bałtyku, nam bliżej do jeziora Michigan. Wierzmy w to, że będziemy mogli swobodnie korzystać ze spacerów wy nad Bałtykiem, my nad jeziorem Michigan. Pozdrawiamy Was, ale na razie zostańcie w domu.
Dariusz Lachowski, fotograf, bloger. Słuchajcie, drodzy goleniowianie, Teatr Brama zawsze kojarzył mi się z wejściem, z jakąś bramą, z przejściem. Zazdroszczę wam tej Puszczy Goleniowskiej. My mamy nasze jezioro, wy macie piękną rzekę Inę. Ale wiecie co, póki co ani nie idźcie do lasu, ani nie idźcie nad rzekę. Zostańcie w domu. Pozdrawiam.